Siedzi. Ty. Siedziało i poszło do góry, wiesz?
Może jest.
Z nocy, popatrzcie, taka ryba. Na Piotrka wędkę. Bo słyszeliśmy, zaczęło dzwonić, dzwonić, dzwonić. Tak patrzymy, Piotrek nie śpi, to żeby nie uciekła, to poszedłem, przyciąłem. Wszystko szybko się działo, to kamera, wiecie, nie była włączona, ale ryba, ryba ładna, coś się dzieje.
Tak?
Kręci tip-up. Piotrek, Piotrek tip-up kręci.
To ten, Tip zasuwa.
O, wszystko pociągnęło.
Dobra, trudno.
E, nie, nie, zostaw, zostaw, Peter. Zostaw ti papa. Zostaw.
Wszystko ściągnięte.
Dobra. Trzeba wyciąć.
O tak? A co, jest ryba czy nie ma?
Jest ryba, no.
Jedna ryba ściągnęła wszystko?
Wszystko tak.
Co to jest? Tutaj jakaś dziwna ryba.
Z wąsami.
No.
No to trzeba odplątać. Która to godzina jest? To jest za dwadzieścia pięć trzecia rano.
Tam koło wiaderka.
No i trzeba było pociąć zestawy, bo się splątały trzy razem, a już myśleliśmy, że rybokalipsa jest.
Powinien być już, tak.
No niestety, tylko, tylko widzieliście, jedna ryba na trzech zestawach, ale, ale była, no wiadomo, noc, nie wiadomo na początku co się dzieje. Każdy, każdy jakiś przyspany, zanim doszliśmy o co chodzi, no to już trochę damage narobiło, ale najważniejsze, że ryba jest. Powiem wam, że właśnie kładąc się to mówimy, o, aby, aby nie dało nam pospać, żeby były te ryby. No ale jak już, jak już jest ryba, to wtedy zanim się człowiek dobudzi, to trochę czasu mija. Najważniejsze, że jednak coś się dzieje, coś było. No i teraz po zestawy powiązać z powrotem do wody, no i można wracać do łóżka.
Jest coś? Jest coś?
Jest. Ale małe.
Malutki olejek.
Wow. Puszczamy, nie?
Tak.
Jest.
Tyle. Tyle.
Tyle. Witajcie kolejnego dnia z Minnesoty, z jeziora Red Lake, Upper Red Lake. Sąsiedzi tam się pakują niektórzy, niektórzy przyjeżdżają. Idziemy do środka, zapytamy się, jak noc minęła na rybach. Jak wrażenia po pierwszej nocy?
Dobrze. Zarąbiście. Dobrze się spało. Księżyc był full. To się dobrze spało i dobrze się w nocy jeszcze tam coś robiło.
Dobra, bierzemy się co? Kawa, kawa i będziemy, będziemy dalej.
Nie, ja, ja, ja coś kombinuję, jakiś nowy plan, ale to, bo ten plan co był, to wziął...
Na razie nie działa.
Nie. Nie, jakieś tańce, kurde.
W końcu jesteśmy blisko ziemi Indian, to, to może jakiś taniec trzeba, żeby wiesz.
Ta, właśnie, Holender. Nie, już myślałem, że coś innego fajnego wymyślę, ale nie wymyślę nic.
O.
Zmieniam cholera ciężarki, zmieniam główki jigowe.
Pudełko na, pudełko na wędki. <laughs>
Na dziś!
Nie, nie, no, nie, nie wiem za co się złapać, nie wiem co brać, ale coś wykombinuję.
Słuchaj, wypijemy kawę, zjemy i się samo wymyśli.
I się położymy spać znowu.
No.
Dobra, bierzemy się za
Myślę, że wymyślę tam w pokoju ten, jak tam zwierzę, coś, tam burza mózgu będzie.
zwierzeń.
Dobra. Tak ci się jeszcze coś robić.
Popatrzcie, jaki tutaj był zestaw na noc.
Ja.
Tutaj Piotrek miał jedną wędkę taką na e, dead stick.
W zasadzie dwie. Dwie na deadstick, dwie różne końcówki na ten, znaczy dwie różne główki, a minnowisy na końcu nic, ale zmieniam.
O, dwie. Okej. Tutaj nawet tip-upa mamy ustawionego. Kombinujemy, jak widzicie, wszystko, co się da. Powiem wam, że to jest domek na niby na osiem osób. Na sześć, przepraszam, na sześć. My jesteśmy tutaj w czwórkę, co nie wyobrażam, jakby tutaj miało być sześć osób. Naprawdę. Zobaczcie, tutaj nasz, nasz zestaw obowiązkowy to jest tak. Jeden zestaw na kołowrotku. Drugi. O tutaj w tym miejscu, co jesteśmy, w ogóle Minnesota pozwala mieć dwie wędki dla każdego wędkującego, nie trzy jak w Wisconsin. Tutaj zobaczcie, jest tip down.
Zobacz. Żywczyk żywy jak, jak nowy i nic.
O, pokaż go właśnie, pokaż co było.
Całą noc nic. Główka jigowa po prostu żywiec. Pff, żywy normalnie jakby fresh był i nawet nic się nie zainteresowało nim.
Woda się gotuje już na kawę. Przytargaliśmy kuler z zewnątrz. Pokażę wam jeszcze fajny patent, jeżeli byście potrzebowali. Zobaczcie, takie coś na, nawet na wodę.
Rzucę wam żywiec, cholery, nie ma co rzucać.
Zbiornik, odkręcacie sobie kranik, bach, woda leci. No i tutaj jeszcze, o, Kuba. Jedynie powiemy wam tak, jedyna produktywna dziura, która dała ryby, to jest to, albo jakiekolwiek brania. Tu jedna, w jednym miejscu tylko, gdzie jesteśmy na, płas, na płaszczyźnie, to jezioro nie ma nie wiadomo jakiej struktury z tego, co sprawdzaliśmy. Tak, przeważnie jest dwanaście czternaście stóp i płasko.
Chyba będzie prędzej zrzutka niż...
Ciekawe, co może tutaj być na dole, że tylko ta dziura produkuje nam, wiesz? Nie mamy pojęcia.
Ale wiecie, że tak jest. Ja, ja w to wierzę. Ja w to wierzę.
Czy co?
Ja często gęsto byłem na rybach, to jedna wędka była. Pamiętacie na przykład jak się łapie na wędki? Masz trzy wędki w Wisconsin, a jedna wędka łapie.
Tak, ale, ale siedzisz czasami na łódce we dwóch, rzucasz te same miejsce, jeden łowi, drugi nie.
Wszystko jest to samo. Dokładnie. To ja w to wierzę. Ja w to wierzę.
No.
Także zamiana. Dzisiaj wy tam, ja tu.
Czyli, czyli, czyli tak słucham, słucham, ale się nie odzywam. Czyli, czyli macie jakieś oświadczenie, doświadczenie o tych, pro, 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 jak to było, produktywnych dziurach?
A jak?
A jak? <laughs>
Jest dobrze.
Tutaj zobaczcie, to jest przynęta, którą Krzysiek gotuje, a tam wszystko jest ryba.
Piotrek, byś podał rybkę, proszę? Piotrek, byś podał rybkę mało?
Nie ma, zobacz, odeszła, widzisz?
Na pewno coś nagram wam.
Ale emocje były.
Były emocje, nawet, nawet i takie coś, wiesz? Tak jak czasami ludzie mówią, o po co to graf, do czego to tradycyjną metodą. Ale nawet jak używasz graf, który sam ryb nie łowi,
No bo taka jest prawda.
dostarcza ci emocji, nawet jak widzisz wyjście takiej ryby, bo tak jakbyś siedział, machał wędą cały dzień, to ty nie wiesz, czy jakaś ryba cokolwiek się zainteresowała. Nie wiesz, czy w przynętę trafiłeś, bo, bo, no bo nie wiesz, bo nie widzisz, czy ryba była.
Tak, tak, tak.
A tak przynajmniej widzisz, czy ryba była, czy jest zainteresowana przynętą, czy może zmienić, może w inny sposób przydzigować.
Nie ma nic, nie ma nic teraz.
To pomaga, graf pomaga, ale ryb nie łowi.
Cztery. Oni coś bardzo dobrze robią te kołowrotki. To jest w ogóle właśnie seria.
Pokażesz? Pokażesz, o jakim kołowrotku mówisz?
To jest Okuma. Okuma to jest, nie wiem, to jest C chyba dwadzieścia albo C dziesięć. To jest typowo ice fishingowy i właśnie jest jako baitcaster, co nie, że ustawiasz sobie nawet na noc, żeby ci się wyciągało samą żyłkę.
Okej.
Bardzo, bardzo delikatnie działa. Lepiej po prostu niż ten hamulec. A po przekręceniu on się zapina i normalnie już działa hamulec ten z przodu i tu sobie możesz dużo ciężej ustawić do ciągnięcia ryby.
O, super.
I jest malutki, duży jest ten, żebyś w rękawiczkach mógł złapać.
Aha.
To jest właśnie typowo na ice fishing, co nie? Seria, nie wiem, to jest jakiś, mówię, C coś tam, C
Czekaj, to jest, to ja zobaczę. Kaimar, Kaimar, y, C, C B F pięćset.
Kalmar?
Okej, to jest, mówię, taka bardzo mała wersja typu, to jest właśnie na ice fishing. Ale mówię, bar, jako, jako kołowrotek na ice fishing bardzo fajnie i w zimę nie zamarza.
No tak. Okej.
Co jest dobre, na przykład, bo na przykład miałem kołowrotki, które potrafiły zamarznąć w zimę. Na przykład nie działał ten, jak to, kabłąk nie, nie działał, bo nie chciało się zapiąć.
Kabło? I to też były typowo, y, okej.
Też były, tak, tak. A to, to, to robi i oni reklamują jako właśnie do ice fishingu, co nie? Ale mówię, to jest właśnie fajne, bo przy takim małym kołowrotku masz już baitcastera, co nie?
Okej. To widzicie, jeżeli ktoś by był zainteresowany, Piotrek go używa, chwali sobie, dużo, dużo go używa, bo dużo jeździ na ice fishing, to widzicie, warto, warto się zainteresować takim kołowrotkiem, jeżeli ktoś się zastanawia, co sobie kupić.
Ja tak, ale... Ja, ja myślę, że ludzie, którzy łapią szczupaki, coś takiego, jak najbardziej przy tym, właśnie przy tym wędce. Można go wstawić w jakiś właśnie uchwyt do lodu i jak ryba weźmie sobie ucieka, nie, nie ma, nie trzeba jakoś tak kontrolować często tej wędki, bo jest ten, ten parę sekund na to, żeby zareagować, prawda?
No w Ameryce jest teraz popularny ten y, Tip Up Pro, nie?
O, tak, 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 tak.
Co właśnie stawiasz wędkę w niego, to akurat ten kołowrotek byłby perfekt do tego zestawu.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ja uwierz mi, że lubię na najprostszą sprężynę wkładaną i to wiesz, całe, wszystko pracuje, co nie? Także tak czy siak, jak ktoś potrzebuje, ja po prostu powiedziałem sobie, że kupię sobie jeden, chyba jeden albo dwa mam, do takiej wędki typowo, jakbym łapał gdzieś, bo to wiesz, w planach były jakieś wyjazdy, na, mieliśmy na łososie jechać albo coś takiego i, i to by się sprawdzało.
Okej, bo to widzę właśnie twarda wędka, nie? To jest Fenwick, nie?
To jest medium heavy, tak, to jest Fenwick medium heavy, ale mam jeszcze medium, bo bardzo lubię długie wędki. Może tutaj średnio się sprawdzają, bo tu jest mało miejsca, ale po prostu na lodzie jest tego miejsca mnóstwo i ja lubię długie wędki, jakoś tak, nie wiem.
A ja ci powiem, że ja też lubię długie. Fajnie, jakoś fajniej to pracuje.
Tak, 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 tak. To nawet na łódce, jak ludzie kupują krótkie, ja lubię długie wędki. Na przykład ta dla mnie bardzo fajna sprawa.
Okej. Rewelacja, no.
Ja.